Sobota, 1 maja, święto pracy. Dzień dobry z Hali Relax w Piotrkowie, mówi Państwu Piotr Wojtowicz, a my w Zobacz TV nie zapraszamy na pierwszomajowy pochód, a na transmisję spotkania 23. z serii PGNiG Superligi Kobiet, w którym zmierzą się Piotrcovia z MKS-em Perłą Lublin. Szalawaga zbiegłaby im pomóc, Kinga Achruk. Aleksandra Rosiak i w okienko, piękny rzut. I nie dała żadnych szans Karolinie Sarnecka. Więckowska. Romana Roszak za zasłony na 4-2. Grą w przewadze poradzą sobie Lublinianki, które jeszcze mają dwie bramki straty. Podanie do Magdy Balsam. Ostatecznie Natalia Nosek, jej rzut obroniony, ale z dobitką Magdy Balsam już Karolina Sarnecka nie poradziła sobie. Marzyńska, Skowska, Roszak i znów Romana Roszak. Natomiast 2 minuty dla Nosek, Achruk, Rosiak i Natalia Nosek doprowadza do remisu. Klonowska, Drażyk, Roszak i jej kolejna bramka. 10-9. Pomysł na akcję. I teraz błąd Romany Roszak, złe podanie do Sylwii Klonowskiej, do kontry biegnie Joanna Gadzina i zdobywa bramkę dla Lublinianek. Podają piłkę Pomorska do Drażyk, Zaleśny. Zbiegła na drugie koło Magda Więckowska i rzuca do siatki. Piękna bramka. Jej druga Nosek. Kinga Kruk. Adriana Tatar już teraz się nie myli. Zdobywa kontaktową bramkę dla Lublinianek 19-18. Podanie do Adriany Tatar od Kingi Achruk. W kontrze Magda Drażyk.
Pierwsze trafienie Kołowej. A teraz zobaczymy, czy teraz w przewadze do remisu doprowadzą zawodniczki MKS-u Perły. Nosek do Balsamita lobuje Karolinę Sarnecką. 22-22. Już muszą decydować się na rzut. Strata. I do kontry biegnie Magda Balsam. Wyprowadza drużynę z Lublina na prowadzenie 23-22. Co się działo? Drodzy Państwo, warto nie odchodzić od monitorów i śledzić tę transmisję w Zobacz TV do końca. Magda Więckowska rzuca z biodra i trafia do siatki, doprowadza do remisu. Po 23, trzecia bramka Magdy, 120 sekund na ławce. Magda Balsam trafia do siatki. Wykorzystują przewagę Lublinianki. 20 Szynkaruk, Trawczyńska, Więckowska, Grażyk i z biodra, znów z podłoża Magda Więckowska zaskakuje. Zagrają ostatnie 14 sekund w tym meczu. Podanie do Darii Szynkaruk, wykorzystana ta gra w przewadze. Gra pasywna ekipy Piotrcovii. Rzuca Magda Więckowska, ale rzuca skutecznie do siatki pomimo presji. Rzut wolny, zablokowany rzut i zwycięstwo 27-26. Wielka radość zawodniczek Piotrcovii, które zdobywają trzy cenne punkty.